E, F. Narysuję wysokość trapezu. O, proszę uprzejmie. Gotowe. I liczymy. To będzie nasze A, to będzie nasze B, o ten cały odcinek CD, a to jest nasze H. Liczymy najpierw A. Ile ma jednostek? Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, czyli 4. 4. Dodać, teraz B. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, 9. Dodać 9. Teraz wysokość. Pierwsza, druga, trzecia, 3 jednostki. Razy 3 podzielić przez 2. O, jakie paskudne liczenie, no ale liczmy. 4 razy 9, nawet sobie to zapiszę, żebym się nie pomylił, to jest 36 razy 3 podzielić na 2. Skrócimy tu sobie 36 i 2, tu jest jedna dwójka, tu jest tych dwójek 18 i mamy ostatecznie 18 razy 3. 3 razy 10 to jest 30, 3 razy 8 to jest 24, czyli razem 54 jednostki kwadratowe. Napiszmy o J, K, jednostki kwadratowe. Takie mądrości. To były dwie przyzwoite figury znane nam na płaszczyźnie, kwadrat, trapez, inne typu równoległobok i tak dalej też sobie poradzisz dokładnie na tej samej zasadzie. A teraz taka figura niezbyt, powiedziałbym, przyzwoita. Co z nią zrobić? O takie coś. Najprościej ją podzielić na dwie takie, z którymi umiemy już coś zrobić. Na przykład, o, mogę zrobić taki podział. Proszę bardzo. I mam górny prostokąt i dolny prostokąt. Ponazywam te punkty, o. Będziemy mieli o takie punkty. Policzę pole powierzchni każdego, powiedzmy, o to jest pierwszy prostokąt, a to jest drugi prostokąt. Pole powierzchni pierwszego prostokąta. Jeden bok razy drugi bok. Liczmy. 1, 2, 3, 4. 4 jednostki, a pionowo 1, 2, czyli razy 2. 4 razy 2 to jest 8 jednostek kwadratowych. A teraz pole dolnego prostokąta, czyli tego z dwójeczką. I zobaczmy, jakie ma wymiary. 1, 2, 2 razy i teraz pionowo 1, 2, 3. 2 razy 3, czyli 6 jednostek kwadratowych. No to pole całego prostokąta to jest dodanie pól tych dwóch małych prostokątów, które budują ten cały. 8 dodać 6 się równa 14 jednostek kwadratowych.
W ten sposób z takimi różnymi dziwolągami należy sobie radzić. Takiego dziwoląga podzielić na tyle części składowych, ile trzeba, byleby każda z nich już była znanym nam prostokątem, tak jak ja tu zrobiłem. Równie dobrze, choć niepotrzebne by to było, mogłem to podzielić sobie na przykład na dwa kwadraty, pierwszy, drugi i dolny prostokąt. Jak ci wygodniej, dzielisz na takie figury, jakie znasz, liczysz ich pole, a później dodajesz do siebie te wszystkie pola. Tyle na dziś i koniec lekcji.